Jak głęboko możesz zacząć swoje dwudziestosekundowe spotkanie z drugą stroną? Ano tak głęboko, jak głęboko masz ze sobą do czynienia. Rozumiecie? Nic nie stoi przecież na przeszkodzie, żebyście podeszli do drugiej strony i no jest taka metafora, tak funkcjonuje metafora góry, czyli to jest to wszystko, co widzimy, a to jest wszystko to, czego, co jest, ale udajemy, <laughs> że nie ma. No jasne. Przecież udajemy, że tych rzeczy nie ma, jakichś lęków, jakichś pretensji, jakichś smutków i tak dalej. I teraz to, o czym ty mówisz, to jest właśnie to dwudziestosekundowe spotkanie, że pytanie, czy sięgniesz tu z górki, czy tu z górki, czy tu z górki, czy tu z górki. I teraz im dalej będziesz sięgał u siebie w głąb, przyznawał się do jakichś swoich odczuć, emocji, tego jak, jak, jak współgrasz ze sobą cały, to tym więcej miejsca zrobisz u drugiej strony. Taki przykład. Z kim byście chcieli bardziej porozmawiać i u kogo byście się chcieli bardziej otworzyć? O osoby A. Podchodzicie, macie dwadzieścia sekund, żeby się poznać. Osoba A podchodzi do was. Słuchaj, jestem Daniel, wszystko u mnie jest okej, nie? Prowadzę firmę, wszystko się zazębia, z żoną jest rewelacja, mamy synka, o dwadzieścia sekund, luz, teraz ty. Nie? To jest pierwsza osoba. Druga. Słuchajcie, kurwa, boję się każdego dnia. Ciężko jest to powiedzieć, bo to są takie momenty, których ciężko jest zauważyć, ale boję się każdego dnia. Boję się o moje dziecko, boję się o moje zarobki, o moje zdrowie, o to, czy mi się coś nie staje i kurwa non stop się boję, ale z drugiej strony też mam ogromną odwagę. A co u was? Gdzie byście się bardziej otworzyli? Wiem, że pytanie jest oczywiste, nie? Rozumiecie? Jak ja tu sięgnąłem głębiej, to zrobiłem również u was miejsce, że możecie tą chochelką u siebie coś włożyć. A jak ja pojechałem na jakimś takim poziomie, nawet nie pozorów, bo ja też tak sądzę, tak? Tylko jak pojechałem tu, to wy się już nie otworzycie aż tak bardzo. Dlatego może to być dla was dziwne, że na warsztatach poruszyliśmy taki temat. Daniel, ale kurwa, czemu tylko o jakichś problemach rozmawiamy w ogóle tu? A ja mówię, po to, żebyście tu bardziej poznali siebie, sięgnęli sobie chochelką, bo wtedy jak będziecie rozmawiali z drugą stroną, to będzie mniej dialogów, będzie ciszej, będzie więcej poznania i nie będziecie blokowali jakichś swoich emocji, jakichś swoich odczuć, po prostu je puścicie. Ile z was osób miało, że kurde, chcę płakać, ale kurwa, nie wypada. Dobra, ten płacze, to ja też se chlipnę trochę. No było u kogoś tak? Na początku jakieś śmichy, chichy, w ogóle o co chodzi, kurde, siedzimy naprzeciwko siebie, ja pierdolę, na kolesia trafiłem. No dobra, wszyscy jesteśmy jednym, Daniel mówił, więc patrzę. Rozumiecie? I czasami was rozwalało, tak? Ale wytrzymaliście, po to to ćwiczenie trwało siedem osiem minut, a nie dwie minuty, bo w dwie minuty to wiecie, można się pośmiać i o, było fajnie, dobra, chodź na przerwę.